I wpierdol się diglem pod wodę.
Nie każdy pierdolnie jakiegoś smoka na pas. Obojętnie niech gdzieś leci, kurwa.
Dobra, taktyka oni.
Pa.
Gdziekolwiek. Co?
No, mój poleciał już jakiś.
Nie, nie wiem, czy kurwa doleci.
No doleci, doleci.
<laughs> To fajnie wygląda.
Coś będzie z tego.
Coś jakiś ten.
A ja ich kurwię któregoś z nich.
Kurwa, jaką
Tej linię mamy.
Ej, co jest?
Ej, zobacz!
Ty?
<laughs>
Doświadczenie, kolego, nie?
Co do kurwy?
Ej, oni mogą ustawkę gdzieś mieć.
Ej, chodźcie do, kratą do góry, kratą do góry.
Leży mi plecy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nunu.
Podsadzam wszystkich na domek.
Plus W, plus W.
Wszystkich na domek podsadzam.
Patrzę, patrzę kurnik wam.
Kurwa, Byniu.
Dobra, zapomniałem, sorry.
Co tam się dzieje, Beniu?
Spokojnie, mamy czas. Bombę daj tylko.
Oni mu pod rampę poszli wszyscy.
I kładę na, na, mam na ten, na drabę.
Od Feniksa uważajcie, bo jestem rampą.
Patrzę przebo, patrzę.
Na dole muszę gdzieś w wencie.